Postanowiłem tak zajrzeć do środka tego elektryka, bo nie miałem jeszcze okazji rozbierać takiego pojazdu i zobaczcie, jak to jest wykonane, jak to jest złożone, z czego to się składa. Więc wiadomo, mamy tutaj akumulator. I ten akumulator zajmuje dokładnie tą przestrzeń tutaj za tą czarną obudową. Niby nic nadzwyczajnego. Tutaj ta obudowa, chyba coś tutaj źle złożyłem. Zaraz będę musiał poprawiać. Mniejsza o większość. E, silniczek razem z przekładnią. Tutaj e, możemy sobie sprawdzić stan oleju przekładniowego. Cacy rzecz. E, silnik jest tam z tyłu. O, tutaj cwaniaka widać. I to wszystko, to całe ustrojstwo jest podłączone do sterownika, który mamy tutaj za przednim błotnikiem. Fajnie schowany, e, żadne, żadne błoto tu się do niego nie dostanie. E, pięknie, ładnie. I to jest cała jednostka sterująca. Tutaj kostka prawie jak e, I S O do diagnostyki wtrysku. Klemy, takie pierdoły. No, tutaj pod spodem, za siedzeniem jest jeszcze cały ten buzer i um, wydaje mi się, że centralka do tego systemu alarmowego, który mamy tutaj razem z pilotem, e, żeby um, wył, powiadamiał, powiadamiał o kierunkowskazach włączonych i dźwięk taki charakterystyczny odpalania Windowsa przy uruchamianiu motocykla, który ja mam w tym momencie wyłączony. I cóż, i to tak na dobrą sprawę wszystko, jeśli chodzi o obsługę tego sprzętu. Pokazywałem, jak wygląda ten, ten. Tutaj mamy... A, właśnie! Jest oczywiście gniazdo ładowania, tak, na, na dwa razy U S B. Kierunkowskazy, wszystko jest obsługiwane przez prąd dwanaście woltów. I zaraz za tą centralką jest właśnie najzwyklejszy w świecie e, przeryw-, znaczy przerywacz, regulator napięcia. Tak, bardzo, bardzo podobny do innych motocykli. E, no, tutaj te kable nie są jakoś pięknie schowane niestety, ale tak na dobrą sprawę tutaj nie zaglądamy. Świetny jest ten schowek, no jest tak ogromny. Jechałem teraz po paczki e, odebrać. Rewelacja, wszystko się elegancko w nim mieści. No, dobra. Składam ustrojstwo. Podregulowałem sobie amortyzator z tyłu, żeby był troszkę bardziej miękki, bo, bo faktycznie za twardo jak się na nim siedziało. Dupa jest taka bardzo podniesiona do góry. A, nie wiem za jak, do czego jest ten port. Nie mam zielonego pojęcia.
Co, co to tutaj jest, jeszcze go nie pomierzyłem, takie coś tutaj się działo. Nie wiem, mniejsza większość. No, tyle e, jeśli chodzi o aspekty techniczne tego motocykla. Albo jeszcze pokażę Wam światło. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Po uruchomieniu, po włączeniu e, kluczyka, przekręceniu kluczyka mamy takie pulsujące światło. Oczywiście jak ruszy, to ono przestaje pulsować. Tak jak już mówiłem, to jest pięćdziesiątka, która powstała na ramie sto dwudziestki piątki i takie krótkie porównanie do T R-ki, a konkretnie zobaczcie wysokościowo. Może źle to pokazuję, ale no sporo, sporo wyższa jest kanapa tego sprzęciora niż mam to tutaj w swoim motocyklu. Dużo, naprawdę dużo wyższa jest. Może nawet bliżej postawię jednego z drugim, będzie to lepiej widać. O, tak będzie. Tak będzie najlepiej to widać. A więc to jest naprawdę koza dla wysokich ludziów. No i pierwszy, pierwszy chyba elektryk tak wysoki. Więc tym bardziej mi się podoba. Hmm, chciałoby się powiedzieć, że no, ludzie ludziom zgotowali ten nos. Zobaczcie. A to jest przewód, który idzie do obrotomierza. No fajnie, że, że tutaj się znalazł. Natomiast on sobie zwisa w ten sposób tutaj na ramie. I że jest tak odkryty. Tutaj spod koła idzie cała stróżka. Ok, on jest tutaj czysty, tutaj widać, pan nie jeździ jakoś przy mokrych, znaczy w jakichś tam gorszych warunkach pogodowych, natomiast może się zawsze trafić jakaś, jakaś ulewa czy coś po drodze, no i <laughs> no nie, no to trzeba byłoby zaizolować, dlatego zaizolować, przede wszystkim zalutować, żeby to było zgodnie ze sztuką zrobione. No, a tak to ładny R C R-ek na gaźnikach, czyli najlepsze co może być w tej, w tym modelu. Prosty, fajny w naprawach, w obsłudze. Lubię to. Na kanale YouTube'a macie filmik z tą konkretnie maszyną, czyli M piętnaście od Junaka. A tutaj tak dla porównania jeszcze M jedenaście Cafe. Jak to wygląda? A wygląda bardzo, bardzo podobnie. Tożsame maszyny. Wiele rzeczy jest zapożyczonych z, jeden, z jednego do drugiego. Natomiast to, co mówiłem, tutaj lampa z ramką LEDową, czy tam ringiem LEDowym, tutaj jeszcze stara baniuszka, normalny, zwykły klosz.
Koła, hamulce, rama, to wszystko mamy tutaj tożsame ze sobą, silnik to samo. Wahacz wydawało mi się, że jest krótszy tutaj w M piętnaście, ale to nie jest prawda. Są dokładnie takie same. Poza kolorem, zaci-, kolorem zacisków nie ma tu różnicy. Natomiast co ciekawe, sama kanapa, tutaj mamy czterdzieści dwa centymetry, bodajże pięćdziesiąt osiem ma cała na długość. Natomiast ta w M jedenaście Cafe to jest jak trzydzieści cztery centymetry miejsce, gdzie siedzimy i po całości ma niecałe pięćdziesiąt centymetrów długości. A, no i kolejna podstawowa różnica, czyli kierownica tutaj na riserach montowana, tutaj w bardziej ścigaczowym stylu. No i oczywiście podnóżki, które tutaj macie zaraz pod kanapą w M jedenaście Cafe. Jest tutaj bardziej cruiserowa pozycja. No, zadupki prawie to samo, te same oświetlenie. Nic się, niedużo się tutaj zmienia, natomiast faktycznie ten tutaj zadupek taki krótki dużo lepiej wygląda, natomiast w M jedenaście Cafe bardzo łatwo można go zdjąć i też przenieść tą lampę dokładnie w te miejsca montażowe, czyniąc go dość ciekawą maszyną, chociaż na pewno trzeba się liczyć z tym, że automatycznie każdy deszcz to będzie rzucanie błota na a, plecy. No i tak na dobrą sprawę te dwie maszyny to największy ich konkurent, jeśli chodzi o Rometa, czyli R C R, który mimo wszystko chyba jest dalej moim faworytem, choć generalnie rzecz ujmując na M jedenaście Cafe siedzi mi się najwygodniej z tego wszystkiego. Niemniej R C R wydaje mi się bardziej dynamiczny. No, ale to tylko moja opinia. Także tego.